Hej, hej, hej ludzie, w kolejnym odcinku z gry Resident Evil Operation Raccoon City i tak.
Repeat. All personnel are to evacuate immediately.
Czemu do cholery jasnej zawsze przy... A, nieważne. No i ludzie, zbliżamy się do wielkiego końca już. Coś tak czuję Resident Evil y, Operation Raccoon City. No i w ostatnim odcinku ścigaliśmy Adę i Leona, którzy nam uciekli. Znaczy Ada nie żyje, a Leon ucieka, a my za nim, więc lecimy za nim, go. Widzę, że tutaj Spektr już tam ranny jest. Co jest? Aha, bo to drugie wyjście jest. Trzeba wrócić, a to nie. W siłowni gdzieś jest. No to zobaczymy, co tam jest. O, zębiaczki. Wziąłem sobie ten inny karabin, bo tam całą stronę P M jakiś taki dupowaty. A ten lepszy od razu.
All personnel are to evacuate immediately.
Komputer mówi, że no wiecie wie co chodzi, że wybuchnie cały ten ośrodek. I mamy to zatrzymać. Ale się nie da. Ła, się sypie tam wszystko już.
Warning. Installation sequence engaged.
Aaaa, hunterzy będą.
All personnel are to evacuate immediately.
Tylko nie oni. Jak ja ich nie lubię, hunterów. Tak się w trójce nacierpiałem z nimi.
Repeat. All personnel are to evacuate immediately.
Dość mam tych hunterów już. Ile można ich wyłaść? Mówiłem, że żyjesz. Gdzie ty mnie chcesz... O cholera, gdzie on jest? O, ale skubaniec. Pieprzony. A ludzie dzisiaj właśnie... Ja nagrywam, nagrywam w piątek, ale zapewne w sobotę to wrzucę, więc tą sobotę. Wczoraj Resident Evil wyszedł nowy. Cholera. O dobra, padł.
Repeat. All personnel are to evacuate immediately.
Szóstka. I właśnie chcę skończyć jak najszybciej Resident Evil Operation Raccoon City, bo nie chcę rozpocząć, wiecie, dwóch takich samych tytułów, tylko chcę jeden skończyć spokojnie i zacząć drugi. Więc jak skończę, już końcówka jest tego Residenta, to tak, tak czuję, bo to już, co tam może być więcej. I zaczniemy szósteczkę sobie nagrywać. Mam nadzieję, że fajna część będzie. Cztery kampanie mam jakieś, bo tam kupiłem na Steamie, to trzy, znaczy trzy są ogólnie, bo ja widziałem kawałki, urywki, to tam Jake jest, Chris i Leon. Jake, dobrze mówię? Tylko za bardzo go nie znam, tego nową postać, bo to ja go nie miałem, nie słyszałem o nim wcześniej. Może słyszałem, ale już nie pamiętam. No Chris i Leon, no to główne postacie są bohaterowie, no to...
Wkurza mnie to, że chyba nie ma, nie wiem, czy uniki są, czy nie. Muszą być jakieś uniki chyba w tej grze. No, chyba nie ma.
Repeat. All personnel are to evacuate immediately.
Kurde, ucieka tam. O! Fuck! Co pedał pieprzony. Gówno, jad jeden. Myślę, że taki zwany jest. O matko, ja już czuję ich. Już na kilometr czuję zombiaki, jak się... Ammo by się przydało. To ammo cienko z nim. Go, go, przeładuję, przeładuję, przeładuję. Szybko, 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 szybko. O, fuck, dwa są. Ammo, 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 ammo. O, nie ten przycisk. O, nie pieprzcie, że oni wszyscy popadali. Oh my god. No nie!
Repeat. All personnel are to evacuate immediately.
Jakiś karabin wziąłem. Wypieprzaj. One są popieprzone, te, te hunterzy. Przecież to jest syf jakiś mało. Jest. Padł jeden. Jezu, jeszcze ten drugi frajer. Fuck. No giń! Wreszcie. No. Pierdyle. Rozumiem strzelić w niego jeden magazynek, ale nie, nie całą sto pięćdziesiątkę. Władować w niego kuli i on dalej chodzi, no bez jaj. No nie, no chyba sobie jaja robicie, że jeszcze jeden frajer mi tu wyjdzie.
Are to evacuate immediately.
Czekajcie, wezmę ten pistolet, może on... Gówno, nie ten pistolet. Z wiatrówki lepiej strzelam. Niż z tego. Kurde, wszystko puste. O, dobra. Dobra, chodźcie stąd, bo ja nie jestem pewien tego miejsca. No ale ludzie, przyznajcie, no strzeliłem w niego sto pięćdziesiąt idealnie, a ten frajer dalej leci, no. No, no bez, trochę to jest takie nieuczciwe moim zdaniem. Dobra, otwieraj się. O, tu na początku byliśmy, tak? Tak, to na początku byliśmy. Ale tu winda była.
Repeat.
All personnel are to evacuate immediately.
O, kamera, bo tam punkty za kamery są. A, bo to była ta winda. W ogóle tej troszkę głupio pokazuje, że w ogóle nie widać drabiny, jak wspina się. No, jakoś tak dziwnie. No nie, no znowu oni, no. Jakby nie mieli innych przeciwników. Jakiś debil granat rzucił. Jest git. Dobra, on na tego skoczy. Super. Dobra, mam cię w... Uuu, jeszcze jeden.
Repeat. All personnel are to evacuate immediately.
No żygać mi się z tymi już potworami, z tymi hunterami.
Need to find ammo.
Kurde. Zero ammo w ogóle. O dobra, ona to będzie miała. Dobra, padła. Znaczy padł, co ja pieprzę. Padła. Czy to on? Chyba on. Właśnie, czy to jest samiec czy samica? Te boty są normalnie, no... Już nie powiem jakie, ale... No bez kurde... Posrało was od razu cały garnizon mi tutaj sprowadzi tych hunterów. Bo mało, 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 jeszcze ich musieli sprowadzić. No ja pierdyle. Posrało ich już. No istnie posrało, mówię wam.
Repeat. All personnel are to evacuate immediately.
No przecież ja nie dam rady z nimi. I za dużo ich tu jest. No jak ja mam z nimi dać radę, jak oni cały czas przybywają? No bez jaj. Ludzie. Przecież to nie jest na hardzie, że on... To ja już nie chcę wiedzieć, jak jest hard w tej grze. No wypier... Dylaj. Kurde, przyczepi się gówno do... Nie wiem czego i... No gin weź wreszcie. A to co? Siadła sobie. No nie, no chyba se jaja robicie. Oni się kończą w tej grze w ogóle?
Repeat. All personnel are to evacuate immediately.
Nie, dobra ludzie, ja idę, bo tu chyba bez sensu jest takie bicie. Jak oni się respawnują, ja, ja spieprzam stąd. Tylko nawet nie biję, nie mam zamiaru tego bić nawet.
O, widać jak z tego wchodzi po drabinie. No to już czad. Nie no, no ludzie, poszedłem stamtąd, bo bez sensu było z tymi hunterami walczyć. Widzieliście, ile tego było. Jeszcze czerwony łby im tam. Aaaa! Zbarać tam, ciągnij. Factory będziesz. No nie, no ja popadam zero w takim tempie. Spieprzyć trzeba jak najszybciej. Dobra, lecimy naprzód. Apteczka, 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 oczywiście nie ma.
Repeat. All personnel are to evacuate immediately.
Dobra, Hammera weźmiemy, bo to... Nie, Hammera nie, bo to większy odrzut ma. W ogóle te dźwięki mi się spieprzyły. No ja pierdyle, no zero apteczki, nie ma nic. Pomaga ci, stary. On, co on tam miał? Wow, stary, to jest lepsze. Biorę to. Tak czuję, że to jest lepsze, A K. No to chyba jakieś inne trochę A K jest. A zresztą. No wreszcie apteczka, muszę to zdobyć. Pieprzaj ode mnie!
Repeat. All personnel are to evacuate immediately.
Tylko te apteczki. Uff. No nie, jeszcze mnie ugryzł. No wypieprzaj ode mnie w końcu. Gleba szmato. Ah, jeb. W szyję. Uj, zablokowaliśmy się. Ale czad. Apteczka może tak łaskawie. No, ale apteczki tutaj wszędzie są. Normalnie aż mam nadmiar ich. <clears throat> Okej, rozumiem. Mam z tym czymś walczyć.
Fine, we'll deal with this later. Evacuate the facility.
You'll have to get out on the service platform. Go!
Okej. Nie no, to nie jest przed chwilą, co ja widziałem, silne, tylko to jest potworek normalny, znaczy no, nic dziwnego. No nie, no te apteczki leczyli teraz, a nie, nie, jeszcze myślałem, że mnie wyleczyli, a ja na marno użyłem. To już mi się wkurzył, naprawdę. Co jest? Ten frajer zapewne idzie. Ja pierdylę, tylko nie on. Jeszcze mi tego cwela tu brakowało. Dobra. To w serducho trzeba mu strzelać, jak sądzę. No kurde mać! No bez jaj, nawet wstać nie mogę. A hita mnie nie wiem po ile, bo dziesięć tysięcy milionów na sekundę. Znaczy, co ja pieprzę w ogóle? O, świetnie, amunicji nie ma. Spieprzam. Niech oni, tu mięso armatnie idealne na nich. Ale super ta broń jest. No! Ale tak szybko? To już koniec? Gówno, zobaczę tam. To za szybko poszło i za łatwo. No nie! Jeszcze te pieprzone lizacze czy jakim tam. Na tą chwilę wytchnienia nie mogę mieć. No chwilę chociaż tam przerwy, no to nie wiem, no bo po co przerwa? No. Jakieś ammo uzupełnić, jakieś apteczki uzupełnić, nie, od razu muszę nastrać tam. O kurde. Nie zobaczyłem go. Ja bym po... Mogę medyka wziąć jednak. Źle zro... O, dobrze, padła. No do góry. No jedź. Aha, bo ten frajer się zablokował. No teraz pojedzie? No pojedzie. Dobra. No ja pierniczę, jak teraz były te lizacze, teraz ogień musi być. No oh my god. Coś tam było, kurczę. Ale dobra, czekajcie ludzie, bo ja muszę tutaj...
No chodźcie tu, chodźcie tu. Teraz tu. Kamera mi trochę wkurza. A to ostatni, dobra. No chodźcie tu! No stary! Może spieprzył to. Ale dobra, chociaż padł ci też dobrze. No, no mówiłem, że nie koniec. Z tym kolesiem. Wow! Teraz to się chyba wkurzył. Ło, stary. On się wkurzył jak nic. Wow, ale mi przypieprzył. No nie, no i padnę. No ja pierdyle. Nawet wstać nie można. Tyle wam powiem. Nawet zero uników w tej grze nie ma. No nie mówcie, że od nowa, no bo was piznę chyba. Ja pierdyle. Posrali ich już. Jak ja mam tego kolesia przecież to apteczki nawet nie ma. Ja pierdyle. No, no bez jaj, no to... Ja tu... O, sorry, mikrofon mi spadł. Tu, na, tu uników nie ma. Już ta świnia leci podły. Muszę tutaj jak połowę... Mogę połowę stracić teraz życia, nie więcej. Teraz to jak wbiłem. Dobra, spieprzaj dziadu. No i git, nie straciłem teraz życia, może teraz lepiej pójdzie. No, do góry dawać. Bo teraz te będą. O kurde, ciężko jest. Coraz ciężej. Ale trochę przesadzony ma ten damage. No ludzie, no to te uniki powinny być w tej grze, no to jak? Albo ja nie umiem robić, albo nie, chyba nie umiem robić. No ale prędzej nie, a nie wiem już sam. Wiem, że nie umiem uników robić, to jest... Nie no, jak w trójce było, żeby to nie było, no to to dziwne by było. A on padł już. Jezu, się tam rzucili na niego. Jeszcze ja się dołączę. <laughs> Z buta go. O kurde. Wstał. Wstała. Szmata. Jep. Pięknie. Jeszcze to gówno mam zamiast dobrej broni.
No przez tego śmiecia jeszcze pół życia stracę zapewne. Kurde, jeszcze cię skopię za to. No dobra. No ja dobra, ja wiem, co teraz będzie, nie musicie mi mówić. Przed chwilą mnie nie przypuściliście dalej. Tu, aha, to tu. Pal się tu, pal się, dobra. Tu. Dobra. I tu. Aha, jeszcze później będzie ten, ludzie, overclocked jak coś. Ten odcinek. To Resident Evil czy Overcooked, a jutro zobaczę, w... no a czy to będzie niedziela? Zobaczę, czy wrzucę coś. No nie, no bez... Holy shit. Posrało tego kolesia już. Dobra, dobra. Niech on leci na nich. O, super, super teraz oko ma odkryte. Ładuj, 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 ładuj. No dawaj, dawaj, bij go. Spokój. Kurde, ammo. Wow! Shit! Odpuścił mi. Jest! Pięknie! Super. Alright. Stary, wstawaj, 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 wstawaj. Ale super, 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 super. Kit. Już chyba nie wstanie, frajer. Bo to już koniec tego jest.
It's not dead, but it won't be back anytime soon.
Command, we're still in pursuit of the spy Leon S. Kennedy. We need assistance. Over.
We've elevated Leon S. Kennedy to be a priority target. He must not be allowed to escape the city. You better hope there's a way to fix this.
Uff, udało się. Mówię wam, normalny jak na trudnym. No, ale jakoś tam daliśmy radę. Ocena B. U. So nice. trzydziesty drugi level. trzydziesty czwarty. Dobra ludzie, to było na tyle dzisiaj z Resident Evil. Już teraz ostatni przystanek, czy ostatnia misja, to już jutro. A w tym odcinku wam dziękuję i do jutra. Trzymajcie się, miłego dnia. Hej!